Dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie w studiu Comparic24.TV. Moim dzisiejszym gościem jest pan Ryszard Szczepaniak, prezes zarządu Galvo S.A. Witam serdecznie, panie prezesie.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Panie prezesie, chciałbym, żebyśmy dzisiaj porozmawiali trochę o profilu biznesowym spółki Galvo S.A., otoczeniu rynkowym, ale również spróbowali nakreślić strategiczne cele na kolejne okresy. Na początek chciałbym naszym widzom przybliżyć profil biznesowy Galvo S.A. Czy mógłby pan wskazać segment, w jakim spółka operuje oraz nakreślić ofertę spółki i kluczowych albo ogólnie odbiorców usług z państwa spółki?
Tak, oczywiście. Jesteśmy spółką przemysłową o pewnej charakterystyce, którą możemy nazwać śmiało high-techiem. Działamy w branży, która jest związana z uszlachetnianiem i z pokrywaniem metali innymi metalami, zazwyczaj szlachetniejszymi, tymi, które mają szczególne właściwości. Działamy na rynku przemysłowym, który ma specyficzną charakterystykę inżynierską, który wymaga od nas gruntownej wiedzy technicznej i technologicznej, który nie jest tylko taką powtarzalną metodologią działania w ramach działalności przemysłowej, tylko wymaga od nas specyficznych rozwiązań jednostkowych, indywidualnych względem danej powierzchni, którą opracowujemy. Głównym segmentem działania naszego biznesu to jest segment energetyczny. To jest jakby nasz core i to jest miejsce, w którym bardzo dobrze się odnaleźliśmy, jeśli chodzi o specjalizację pokryć galwanicznych w tej dziedzinie. Jesteśmy jedną z kilku europejskich spółek, jedną z kilku europejskich firm, która umie pokrywać aluminium w sposób wyrafinowany i bardzo charakterystyczny i pożądany właśnie w tej branży, jak branża energetyczna. Oczywiście obsługujemy także inne segmenty rynku, takie jak typowy rynek automotive, czy w mniejszym zakresie, czy wszelkie inne branże, które wymagają specjalistycznych pokryć, nietypowych, atypowych rozwiązań, które często, choć z jednej strony realizowane są w ciągach produkcyjnych, to z drugiej strony wymagają często inwencji i niezależnej działalności inżynierskiej względem danego detalu.
Czyli jeżeli dobrze rozumiem, pomimo tego, że są Państwo podmiotem o ugruntowanej pozycji i o stosunkowo dużej skali działalności, no to jednak starają się Państwo świadczyć usługi w sposób dedykowany pod konkretnych klientów.
Tak, to prawda. I to jest profil, na którym się bardzo silnie skupiamy. Nie chcemy być, nie uwłaczając oczywiście nikomu, typową cynkownią czy firmą produkującą usługi, realizującą usługi potokowo, ale chcemy być firmą, która ma swoją swoistą specjalizację, która dzięki temu kształtuje naszą przewagę rynkową. I na tym bardzo silnie się skupiamy.
Proszę mi powiedzieć, każdy biznes działa w pewnym określonym otoczeniu rynkowym, więc chciałbym się zapytać, ponieważ jak wiemy, sytuacja gospodarcza w obecnych czasach jest dosyć chwiejna i wpływ tych czynników zewnętrznych bywa istotny. Czy w przypadku Galvo czynniki makroekonomiczne mają istotny wpływ na bieżącą działalność operacyjną?
Tak, one mają znaczenie duże ze względu na ceny surowców, z którymi mamy w tej chwili do czynienia. Oczywiście wzrost cen surowców jest kluczowym czynnikiem wpływającym na marżę i na rentowność naszej działalności. Muszę przyznać, że przeżyliśmy ten szok cenowy, w szczególności w roku 2020 i 2021. To były czasy COVID-u i czasy różnego rodzaju zdarzeń zupełnie nieprzewidywalnych, które pojawiły się w tamtym czasie. I ten szokowy, gwałtowny wzrost cen surowców odbił się na wynikach naszej spółki. Nie w każdym przypadku mogliśmy zareagować natychmiast zmianą marży czy podniesieniem ceny, bo wiążą nas kontrakty. To jest pierwsza rzecz. A po wtóre oczywiście działamy w otoczeniu konkurencyjnym, który nie zawsze pozwala zachować się w sposób racjonalny, tak jak chcielibyśmy. Musimy poczekać na bezwładność rynku, która jest realizowana w różnym tempie. Natomiast skorygowaliśmy wszystkie nasze działania, które w szczególności podjęliśmy na koniec 2021 roku i na początku tego, tak aby uelastycznić marżę, aby dostosować się do tego, co dzieje się na rynku i tak naprawdę podążamy za wzrostowymi cenami surowców, materiałów, ale także za wszelkimi kwestiami, które są związane z finansowaniem działalności, czy ze stroną podatkową, która się bardzo skomplikowała, czy też za oczekiwaniami płacowymi ze strony pracowników, które także są dodatkowo stymulowane przez system polityczny i nie tylko w Polsce.
Profil Galvo wydaje się dość zdywersyfikowany, jeżeli chodzi o odbiorców. Wobec tego też chciałbym się zapytać, jak wygląda kwestia zapotrzebowania na Państwa usługi, czyli ta kwestia typowo rynkowa, popytowo-podażowa. No i jakby ocenił Pan szerzej perspektywy całej branży galwanicznej?
Rzeczywiście specyfiką naszej konkretnie firmy jest właśnie ta wspomniana przez Pana szeroka dywersyfikacja. Rzeczywiście mamy bardzo dużą różnorodność podmiotów, z którymi współpracujemy, ale z drugiej strony jesteśmy firmą, która ma bardzo dużo istotnych zatwierdzeń wśród głównych graczy, oczywiście zatwierdzeń danej technologii, wśród głównych graczy europejskich i światowych, żeby wymienić tutaj tylko spółki z tej górnej półki energetycznej, jak ABB, Alstom czy General Electric, dla których realizujemy indywidualne rozwiązania, często dedykowane pod dany profil.
I to, tak jak już wspomniałem uprzednio, jest to nasza duża siła. Jeśli chodzi o sam rynek galwaniczny, to on jest relatywnie rozdrobniony w Polsce. Albo jest bezpośrednio związany z danym typem produkcji, wyspecjalizowany w ramach przygotowania danego detalu czy danej technologii, albo tak jak w przypadku naszej firmy, usługowy i skupiony na jednym lub dwóch typach pokryć, które realizuje się i optymalizuje w ramach świadczonej usługi. W naszym przypadku jest nieco inaczej, ponieważ choć z jednej strony jesteśmy skoncentrowani na rynku energetycznym w szczególny sposób, bo zresztą widzimy i dużą siłę, i duży potencjał w tej branży, to z drugiej strony nie bronimy się przed poszukiwaniem indywidualnych rozwiązań, czy też uczestniczeniu w obronie patentów, czy też szczególnych rozwiązań, chociażby właśnie dla wiodącego automotive'u. Mamy swój udział w jednym z elementów, który jest dedykowany do pewnej marki włoskich super samochodów, które są przedmiotem pożądania wielu osób, które kochają motoryzację, na przykład.
Rozumiem, że to, o czym wspomnieliśmy wcześniej, dywersyfikacja odbiorców, dedykowalność usług, ale proszę mi powiedzieć, jak w tak trudnym otoczeniu rynkowym zachować konkurencyjność?
No, jest na pewno dobry czas i dobry klimat do tego, żeby próbować konsolidować i łączyć rynek. To jest istotne. Na pewno jest to też czas na to, żeby jakby doceniać tę wysoką specjalizację inżynierską podmiotów takich jak nasz. Mam nadzieję, że to jest ten czynnik, który jeszcze bardziej umacnia nas w tym rynku, w którym się poruszamy. Oczywiście nie tylko w Polsce, ale w Europie, ponieważ wiele złożonych projektów z Europy także trafia do nas, albo do rozpoznania, albo do rozstrzygnięcia rodzaju technologii, które mamy realizować. Natomiast wydaje się, że element łączenia pewnego rodzaju konsolidacji, czy też poszukiwania współpracy holdingowej jest dobrym kierunkiem i dobrym rozwiązaniem na to, żeby wzmacniać swoją pozycję w ramach tej europejskiej i ogólnoświatowej struktury współpracy w ramach działalności przemysłowej, gospodarczej, tego typu usług, jakich my dostarczamy.
Wspomniał Pan o konsolidacji rynku. Rozumiem, że jest to jeden z kierunków strategicznych, które Galvo S.A. zamierza obrać w kolejnych latach i w kolejnych miesiącach. Proszę mi powiedzieć, czy są jeszcze jakieś inne kierunki strategiczne, które nie tylko pozwolą zachować konkurencyjność, ale jednocześnie zbudować tak naprawdę długofalowe przewagi konkurencyjne?
Wydaje mi się, że w głównej mierze to są te elementy, o których wspomniałem, czyli właśnie budowanie tej struktury holdingowej, czy też ewentualne przejęcia lub zapraszanie inwestorów do współpracy. My mamy oczywiście doświadczenie w tej dziedzinie. Mieliśmy doświadczenie z przejęciem międzynarodowym, którego dokonaliśmy jakiś czas temu. Mógłbym powiedzieć jednostkowo, że ja dysponuję takim doświadczeniem i wiem, jak takie procesy przeprowadzać. Oczywiście wszystkie decyzje ostateczne leżą w rękach akcjonariuszy, to oni decydują, na co zarząd może sobie pozwolić w ramach koncepcji, które przedstawia. Natomiast zapewne to jest ta droga, którą moglibyśmy pójść dalej, jeżeli uzyskalibyśmy dodatkowo wsparcie i akceptację czy inwestycyjną, czy innego rodzaju właśnie taką kierunkową pomoc.
Czyli, jeżeli dobrze rozumiem, strategiczne cele zasadniczo są dwa. Pierwsze to jest ta otwartość Galvo na inwestora, czy branżowego, czy finansowego inwestora.
Owszem, tak, tak.
Z drugiej strony otwartość na możliwe konsolidacje rynkowe, czyli przejęcia, akwizycje podmiotów z branży. To może skupmy się w pierwszej kolejności na potencjalnym inwestorze i na otwartości spółki na rozmowy w tym kierunku. Proszę mi powiedzieć, czy pozyskanie takiego inwestora, które wiąże się de facto z potencjalnymi większymi możliwościami kapitałowymi, czyli uzyskaniem dodatkowych środków na rozwój, zostałoby spożytkowane już na konkretne, widoczne, nie wiem, może zaplanowane kwestie związane z celami inwestycyjnymi na poziomie technologicznym albo organizacyjnym? Czy mają Państwo już takie cele wybrane i czy one zoptymalizują Galvo S.A.?
To jest tak, że z punktu widzenia technologicznego i z punktu widzenia inwestycji w samym Galvo wydaje się, że osiągnęliśmy ten satysfakcjonujący punkt nasycenia. Natomiast oczywiście obserwujemy rynek i widzimy, że łączenie w ramach konsolidacji czy w ramach holdingu w grupy producenckie czy w grupy świadczące usługi danego rodzaju w przypadku obróbki metalu mogłyby być dobrym kierunkiem na takie umocnienie i ugruntowanie naszej pozycji nie tylko na rynku polskim. Myślę, że to jest istotny kierunek. Chciałbym się skupić jakby na takim rodzaju działalności. Oczywiście potrzebujemy tutaj wsparcia inwestorskiego w sensie pozyskania inwestora branżowego, który byłby zainteresowany również tego typu działalnością i chciałby pójść z nami w kierunku konsolidowania lub tworzenia spółek holdingowych w ramach działalności, którą świadczymy. Oczywiście, tak jak wspomniałem, obserwujemy rynek, znamy ten rynek. Widzimy, że są interesujące podmioty, które mogłyby rzeczywiście, łącząc się, tworzyć większą siłę i mieć większą moc przetargową, jeżeli chodzi o realizację różnego rodzaju rozwiązań, które zresztą już dzisiaj realizujemy dla europejskiego czy światowego rynku.
Czyli tak naprawdę otwartość i możliwość rozmów i pozyskania inwestora branżowego w połączeniu z drugim kierunkiem, czyli z tą potencjalną konsolidacją rynkową, z akwizycją podmiotów z branży, tak naprawdę to jest ten efekt synergii, do którego Państwo dążą. Ale proszę mi powiedzieć, jaka jest istota procesu konsolidacji na gruncie Galvo i jakie wartości spółka może osiągnąć, finalizując tego typu transakcje?
No, istotną rzeczą jest to, że w tej chwili wydaje się, że sama wycena jest bardzo atrakcyjna, jeśli chodzi o ten czas, w którym się znajdujemy. Myślę, że można byłoby tutaj osiągnąć swoisty bonus za zainwestowanie we właściwym czasie w spółkę. Z drugiej zaś strony no, zapotrzebowanie na usługi tego typu, jakie my świadczymy, no nie chciałbym powiedzieć, że będzie zawsze, ale wiele wskazuje na to, że jeszcze przez długie lata będziemy potrzebowali tego rodzaju obróbki metalu, w szczególności w branży energetycznej, która jest bardzo chłonna, która bardzo się rozwija, która generuje coraz więcej potrzeb. Widzimy oczywiście całą tą kwestię związaną z uruchomieniem technologii wodorowej. Widzimy duże zapotrzebowanie na energię w ogóle i na przesył, i na innego rodzaju działalność w tym kierunku. Wiemy, że będą się budowały kolejne nowego typu elektrownie, że potrzebujemy źródeł energii alternatywnych, w których także mamy swój duży udział, ponieważ przygotowujemy i opracowujemy wszelkiego rodzaju konektory, szynoprzewody i różnego rodzaju złączniki czy styczniki, bez których nie da się funkcjonować bez względu na to, o jakiej technologii mówić będziemy. Czy to będzie klasyczna węglowa elektrownia, czy to będzie ultranowoczesna, zawierająca technologię, o której być może jeszcze nie mamy do końca pojęcia w tej chwili.
Wspomniał Pan już o jednej z potencjalnych korzyści dla inwestora branżowego, który byłby zainteresowany inwestycją w spółkę i dokapitalizowaniem pewnego kolejnego, wyższego jeszcze niż dotychczas poziomu organizacyjnego w Galvo S.A. Wspomniał Pan o atrakcyjnej wycenie rynkowej. Tak naprawdę przygotowując się do tej rozmowy, spojrzałem wczoraj, że Galvo jest obecnie wyceniane na rynku na kwotę około 3,5 miliona złotych, co daje tak naprawdę bardzo, bardzo atrakcyjny wskaźnik ceny do wartości księgowej na poziomie poniżej 0,50, co z kolei świadczy, że wartość rynkowa jest wyceniana przez inwestorów z dyskontem 50% wobec wartości księgowej.
Czyli tak naprawdę Państwo jako podmiot świadczący usługi dla przemysłu mają rozbudowaną flotę maszyn i urządzeń, ale też posiadają Państwo określone zasoby gotówkowe, które są widoczne w raportach cyklicznie publikowanych przez spółkę. Wydaje się, że ta atrakcyjna wycena rynkowa jest bardzo ważnym czynnikiem, który może też przyciągnąć potencjalnego inwestora do spółki. Czy w Pana ocenie jest to większa szansa, czy być może w jakiejś mierze zagrożenie?
Na pewno szansa z punktu widzenia inwestora, natomiast <laughs> gdybyśmy mówili o zagrożeniach nieco żartobliwie, to powiedzielibyśmy, że ta wycena nie oddaje rzeczywistej wartości firmy, bo same urządzenia czy maszyny są warte o wiele więcej niż ta wycena, o której rozmawialiśmy. Już nie wspomnę o gotówce, którą skumulowaliśmy na tak zwane trudne czasy i ona stanowi również dużą część właśnie tej wyceny, więc kupując nasz podmiot, kupujemy podmiot fundamentalny, bardzo, bardzo solidny, bardzo silnie stojący tymi właśnie fundamentami na ziemi, tak mógłbym powiedzieć, który jest zarządzany dość konserwatywnie, jeśli chodzi o stronę kosztową. Więc z tego punktu widzenia jest to dobry fundament do wyjścia dalej, to z całą pewnością. Oczywiście cena wydaje się atrakcyjna, niemniej, tak jak Pan powiedział, ona nie oddaje rzeczywistej wartości naszej spółki. Wartość jest daleko większa, w szczególności dzięki kontraktom i dzięki relacjom, które mamy głównie w Europie, bo myślę, że to są bardzo ważne tematy. W szczególności myślę tutaj o pewnych rozwiązaniach w dziedzinie srebrzenia czy cynowania detali aluminiowych, z których każde z zapytań, czy też każde z nowych technologii, które powstaje w Europie, trafia do nas do rozpatrzenia technicznego i często staje się przedmiotem współpracy z jedną czy drugą dużą, wiodącą firmą, która buduje elektrownię lub je remontuje czy modernizuje. Więc rzeczywiście to jest bardzo dobra baza wyjściowa. Fundamenty i stabilna sytuacja, posiadanie majątku, posiadanie przejrzystej struktury finansowej to jest chyba takie clue naszego działania i myślę, że największa wartość tej firmy to jest taka stabilizacja na długie lata, w którą jeśli ktoś chciałby zainwestować, mógłby z całą pewnością rozwijać i kontynuować tę działalność na wielenaście, a może i nawet wiele dziesiąt lat.
Wspomniał Pan o silnych fundamentach. Chciałbym tylko rozwinąć niejako ten wątek, ponieważ Galvo S.A. jest spółką obecną na rynku i w branży galwanicznej od wielu lat, która przez wiele lat budowała swoją pozycję rynkową, uzyskała też audyty wewnętrzne, akceptację jakości po stronie swoich klientów. Dzięki temu Jednak ten katalog klientów jest bardzo rozbudowany z różnych branż, ale jednocześnie spełniający najwyższe standardy jakości. Czy uważa Pan, że te fundamenty właśnie są takim, powiedzmy, mottem przewodnim, takim atrybutem, który jest zdecydowanie widoczny biznesowo?
No one są na pewno elementem wyjściowym. Dzięki giełdzie jesteśmy bardziej transparentni i bardziej rozpoznawalni dla klientów niebranżowych, co jest istotne. Z drugiej zaś strony w branży jesteśmy podmiotem rozpoznawalnym już od wielu dziesięciu lat. Tak się składa, że ta branża nie jest aż tak bardzo duża, jeśli chodzi o ten rodzaj specjalizacji, którym my się charakteryzujemy. Natomiast jest tak, jak Pan powiedział, że te nasze fundamenty, ta nasza stabilizacja, maszyny, urządzenia i przede wszystkim zaplecze inżynierskie, to jest bardzo ważne, to trzeba podkreślać, są bardzo silnym atutem tego podmiotu. Chciałem powiedzieć, że właściwie odnieść się do kadry, która pracuje w Galvo, że kompetencje osób, które są zaangażowane bezpośrednio w rozwiązania technologiczne, są bardzo wysokie. Mamy też dużą tradycję i bardzo niską fluktuację, jeśli chodzi o pracowników, z którymi współpracujemy. Mamy dobre relacje z Politechniką Łódzką. Mam nadzieję rozwinąć także relacje z innymi uczelniami, które chętnie wspierają nasze działania. Mamy bardzo rozbudowany park maszynowy, mamy bardzo dobre urządzenia badawcze i technologiczne. Korzystamy także z wiodących technologii, które produkowane są w Europie i na świecie. Zarówno w Europie, jak i w Stanach Zjednoczonych, ponieważ mamy też jedną bardzo interesującą amerykańską technologię, która się w naszym przypadku świetnie sprawdza. Poza tym dzięki kupowaniu technologii od takich podmiotów mamy dostęp do urządzeń i technologii badawczych, które są niezwykle ważne w naszym przypadku. Sami także dysponujemy bardzo zaawansowanymi urządzeniami, więc jesteśmy przygotowani do tego, żeby pójść krok dalej. Jest też propozycja współpracy z Politechniką względem tego, żeby studenci odbywali u nas praktyki. To się dzieje, to jest już. Poza tym współpracujemy z dwoma wydziałami, które opracowawszy technologię, próbują ją wdrożyć i przełożyć na ten element produkcyjny bezpośrednio, czyli skomercjalizować ją. Więc no jest dużo kierunków, w których możemy działać, jeżeli chodzi o tego typu działalność.
Tak więc fundamenty to oczywiście jest jedna ważny element, ważna płaszczyzna Państwa działalności, ale rozumiem, że są Państwo otwarci na ciągłe udoskonalanie własnej technologii, na współpracę właśnie badawczą z tutaj ośrodkiem Politechniki Łódzkiej, no i de facto na napływ świeżych kadr pracowniczych, którzy z czasem zostaną też wyspecjalizowani tutaj jakby na ścieżce galwanicznej, co rozumiem, że jest też wiedzą specjalistyczną i też wymaga lat pracy.
Tak istotne jest. Proszę zobaczyć, że rok 20 czy 21, pomimo tego, że był trudny, pandemiczny, my spędziliśmy inwestując, zmieniając firmę, modernizując to, co się da. Wybudowaliśmy nową oczyszczalnię ścieków, zresztą bardzo nowoczesną, wydajną, która umożliwia nam dodatkową obróbkę innego rodzaju ładunku ścieków, który moglibyśmy realizować. Poza tym zainwestowaliśmy bardzo dużo w urządzenia zmniejszające zużycie wody czy zmniejszające zużycie energii, w szczególności na tej części starszej, którą mamy w zakładzie. Poza tym no, nowe kadry to też jest, myślę, duża wartość. Są też osoby, które pracują od wielu lat w tej branży, znają się doskonale z naszymi klientami. Mamy dobre relacje z większością klientów, którzy pracują z nami po kilkanaście, nawet kilkadziesiąt lat. Więc tak, to jest niezwykle ważne. Otwartość na współpracę z Politechniką daje także nam możliwość, w cudzysłowie, pewnego przeglądu kadr i dostępu do tego, co w tej chwili dzieje się w ogóle na zewnątrz technologicznie i dostępu do tego, nad czym jednostki naukowe pracują. Zresztą Politechnika Łódzka dysponuje działem transferu technologii i wiemy, że potrafi także wygenerować dodatkowe podmioty, które działają w ramach technologii wypracowanej wcześniej, czy też udoskonalanej wcześniej przez pracowników naukowej tejże szkoły. Natomiast mamy także dobre doświadczenia w pozyskiwaniu kadr właśnie fachowych, które najpierw młodzi ludzie, studenci przychodzą na praktyki, a potem często jest tak, że zostają z nami i stanowią ten silny trzon współpracy dalszej. My nie musimy mieć kompleksów, jeśli chodzi o kompetencje naszej kadry. Jest w tej chwili dobry czas, świat jest szczęśliwie otwarty, mamy dostęp do i technologii, i do wiedzy wypracowywanej też przez inne instytuty naukowe, międzynarodowe. Młodzi ludzie coraz lepiej mówią po angielsku, niemiecku, doskonale orientują się w świecie technologicznym, cyfrowym. To też jest duża otwartość, to też jest taka brama do pozyskiwania wiedzy, doświadczenia, a z drugiej strony do wymieniania się też informacjami, doświadczeniami. To jest bardzo duża wartość i o tym trzeba pamiętać.
Czyli z jednej strony fundamenty, z drugiej strony idą Państwo z duchem czasu, ale chciałbym się dopytać jeszcze na koniec o ten aspekt najbardziej może interesujący z punktu widzenia inwestorskiego.
Tak jest.
Są Państwo spółką giełdową notowaną na rynku New Connect. Jak status spółki publicznej, czyli transparentność operacyjna, przekłada się na wiarygodność w rozmowach czy handlowych, czy strategicznych, czy jakichkolwiek innych?
Ona jest kluczowa, ponieważ wszystkie nasze dane finansowe są otwarte. Łatwo przyjrzeć się takiemu podmiotowi, który jest notowany na giełdzie.
Poza tym no, sama giełda jest także gwarantem tego, że wszystkie procesy, które są realizowane w spółce, są realizowane prawidłowo. Od momentu chociażby podstawowego księgowania, aż po raportowanie, które musi być realizowane na odpowiednim poziomie, tak żeby być akceptowanym przez tenże rynek. Więc to jest jakby gwarant tego, że jesteśmy podmiotem dobrze zarządzanym od strony tej właśnie finansowej, od strony tej technologii finansowej, co też jest bardzo ważne. Przede wszystkim ta nasza rozpoznawalność wypracowana wcześniej jest jakby ugruntowywana tym, że otworzyliśmy swoje księgi i otworzyliśmy informacje o tym, co robimy dla szerszej publiczności, tak mógłbym powiedzieć. To jest na pewno bardzo ważne i mam nadzieję sprzyja temu, że jesteśmy postrzegani jako podmiot wiarygodny i wszelkie procesy, które są realizowane w firmie, są jasne i czytelne dla osób, które z zewnątrz przyglądają się naszej firmie. Jeśli chodzi o współpracę z firmami międzynarodowymi, one zwracają na to uwagę. Jeżeli firma nie jest tak otwarta jak nasza, często proszą o dane finansowe, proszą o wskaźniki, proszą o potwierdzenie kondycji finansowej. Bycie na giełdzie skraca nam tę ścieżkę, bo często firmy międzynarodowe same sprawdzają, z kim mają do czynienia, nie tylko wizytując nas i realizując dane rozwiązania technologiczne, ale także analizując tą stronę prawno-finansową. To jest bardzo, bardzo korzystny element.
Panie prezesie, bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia, za dzisiejszą obecność w naszym studiu. Życzę panu spełnienia wszelkich celów, w szczególności strategicznych, związanych z nowym inwestorem, który niebawem, miejmy nadzieję, pojawi się na horyzoncie, jak również z dalszymi akwizycjami rynkowymi, czyli konsolidacją rynku, co jak wiadomo jest czynnikiem ważnym, żeby skalować biznes i rosnąć wraz z otaczającymi nas światem gospodarczym. Państwu również dziękuję bardzo, że byliście dzisiaj z nami. Zapraszam do śledzenia naszych kanałów informacyjnych Relacji Rynku.pl, Agencji Relacji Inwestorskich. Niebawem pojawią się nowe zapowiedzi, analizy, komentarze, wywiady. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję, panie prezesie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękuję.